To można w dalszym ciągu jeszcze zostać obserwatorem społecznym. To jest bardzo ważne, żebyście patrzyli na ręce komisjom, zwłaszcza tutaj w Warszawie, dlatego że wszystkie narzędzia ma w ręku aktualny prezydent miasta, zarówno karty do głosowania, pieczęcie, urzędników podległych mu, jest bezpośrednio zainteresowany w tym. W każdym razie trzeba patrzeć na ręce ludziom w komisjach. Zapraszam wszystkich, każdy, kto chciałby, jeszcze jest czas zostać obserwatorem społecznym. Zapraszam na stronę w w w kropka ruch kontroli wyborów kropka p l. To jest jeden komunikat. Dzisiaj, nawet jutro w dniu wyborów można, wystarczy uzyskać zaświadczenie, można napisać do koordynator kropka krajowy małpa ruch kontroli wyborów kropka p l. To jest jeden komunikat, a drugi komunikat jest taki, zawsze można wejść na stronę ruch kontroli wyborów kropka p l. Drugi komunikat jest taki, że Ruch Kontroli Wyborów uruchamia program, który będzie zliczał wyniki wyborów od poziomu obwodów do poziomu centralnego. Jeśli dojdzie do drugiej tury, my będziemy kontrolować P K W i chcemy sami samodzielnie zliczyć wyniki wyborów. To jest ważne w tym sensie, że jeśli uda się to zrobić, to znaczy, że będziemy w stanie wyeliminować czy znaleźć ewentualne, ewentualne jakieś różnice od poziomu obwodu do poziomu centralnego. Natomiast w Państwa rękach jest przypilnowanie obwodowych komisji. Także zachęcam, zostańcie obserwatorami społecznymi.